Jezu Chryste! Pukasz czasem, kurwa? O. Dobra robota, Sanchez. Ta.
Kim on jest? Gliną? Prywatnym detektywem?
Boże, ja pierdolę. O.
Co jest, kurwa?
To żaden jebany prywatny detektyw. To pieprzony duch, legenda. To jebany hitman.
Hitman?
O, w dupę! O. O, baby.
Co ty mi tu pierdolisz?
O, baby. To kurwa zmienia wszystko. To zmienia wszystko!
I co my z nim teraz zrobimy?
Puk, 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 pokojówka!
Kurde!
Cześć.
Co ty robisz?
Buenos dias, Pepita.
Dzień dobry!
Mamy tu mały bałagan. Mogłabyś wejść i trochę posprzątać.
Och tak, posprzątam.
Fajnie, byłoby miło.
Posprzątać teraz?
Jasne, wejdź, słonko, dzięki.
Dobra. O mój Boże, to!
O nie! O Boże! Pieprzony bydlaku! Jest!
<laughs> To się nazywa dobre cięcie. Ja. Wiesz, nic nie sprawiłoby mi większej przyjemności niż zabicie cię tu i teraz. Ja zabijając legendarnego zabójcę. Tak. Ale ja nie potrzebuję takiego rozgłosu. No więc... Orety. Orety. Zrobiłeś coś bardzo, bardzo złego. <laughs> I teraz nie będą szukać mordercy, prawda? Mordercy. Ha! Ha! Zwykle tak nie wrzeszczę. Ale to jest kurwa icha! Jak pieprzona gwiazdka! Masz, potnij sobie. Nie. Po namyśle. Dzyń, dzyń, słoiczku.
Blake, nie rób tego, proszę! To słaby plan.
No dalej, kochanie. Lepiej się pośpiesz. Adios. Stać! Policja!
Otwierać! Policja! Otwierać! Policja! Halo! Proszę pana! Proszę zachować spokój! Jeszcze się pan nie rusza! Musimy porozmawiać o pewnej kobiecie z hotelu! Powiedziałem, żeby się pan nie ruszał!
Tak! Tak jest! Przyjąłem! Podejrzany wali prosto na nas! Przygotujcie się, panowie, do drugiej takiej okazji nie będzie! Chłopaki mają
Wszystko gra. Tak jest, sierżancie.
Ej, brawo! Znajdź to! Włącznik światła!
Teren zabezpieczony, ani śladu podejrzanego. Wszystko gra.
Zajrzyj tam.
Jasne.
Wszystko gra. Słyszałeś? Ponoć ruszyli wszystkie posterunki od Edison Park po Hyde Park.
No wiem, to tylko po to, żeby złapać jednego typa.
Gruba sprawa.
Po parku sobie biegaj, a nie... Znam go! Stawiam 1 000 000 dolców, że skądś cię znam. Ani śladu podejrzanego. Najpierw płacę na to, gdy nikogo tu nie ma. Nie wiem, co to za koleś, ale nikt nie jest taki dobry.
Sprawdźcie na dachu. Kolego, po co ten pośpiech? Poczekaj.
Psiarnia! Mamy przesrane!
Ja pierdolę, psy!
Stary, może przyjechali sobie odpocząć i zajarać.
Czy to nie ten... No. Hej, chwileczkę.
Słuchaj tego.
Lepiej dmuchać na
Jasne.
Wszyscy jesteśmy niebezpieczni.
Zaraz, czy to...
Niczego nie znalazłem, czysto. Widzę, jak ruszasz ustami, ale słyszę tylko
Ja poproszę.
Kto tam hałasuje? Halo?
Ej, kolego, co jest? Pali się? Mam wrażenie, że znam tego gościa.
Ej! Zna ktoś szyfr do tego sejfu?
Jestem na piątym piętrze. Centrala! Mamy tu zakłócenie porządku. Hej, co tam?
Czy to nie ten? Zawsze miło widzieć kogoś w mundurze. A pan niby dokąd?
Śpieszymy się, co? Bezpieczne górne piętra! Ruchy!
Przykro mi, ale będzie pan musiał tutaj zaczekać. Zaistniała sytuacja wymaga naszej interwencji, w związku z tym apeluję o cierpliwość.
Ale co to za... Co się tu dzieje? Proszę się nie przejmować. Panujemy nad
Uwaga! Wszystkie perony są chwilowo zamknięte. Proszę nie podchodzić do przejeżdżających pociągów. Uwaga! Pociąg podjeżdżający do peronu A
<laughs>
Nikogo nie dotykać.
Zapewniam, że niedługo wszystko wróci do normy.
Cześć, Żuczku.
Zaraz, zaraz.
To ja też
Telewizji albo...
Już się
Na pewno go gdzieś widziałem.
Słuchaj, kazali nam zamknąć cały dworzec. Robią jakieś śledztwo w sprawie morderstwa. Ta, już zamknąłem wszystkie tory.
Chyba go znam.
Halo?
Cześć.
Tak. Nie, nadal jestem na peronie. Nie wiem, ponoć interesuje
Halo? O, cześć. Co u ciebie? O Boże. No? On? Co się stało?
Cześć, Abi.
Nic mu nie jest?
No, cały dworzec jest zablokowany. Nie, podobno szukają jakiegoś łysego mordercy.
W szpitalu wylądował?
Daj spokój, jestem przestraszona. Nie, nie chciałam, żeby się martwił.
Nie mogę się ruszyć z tego cholernego dworca.
Co tu się dzieje?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale...
Dobra, będę kończyć.
Dobra.
Na razie.
Tak, przyjadę tam, jak tylko będę mógł. Przepraszam, Betty, teraz jest. Mam nadzieję, że chłopak się z tego wyliże. To ty, a gdzie są jego dzieciaki? Tak, dobra. Wyluzujcie! Mamy jakiś zwidy. Tak, na peron B właśnie podjeżdża pociąg. Odezwijcie się do któregoś kolejarza. Co tu się dzieje? No cóż, miejmy po prostu oczy otwarte. Zaraz, zaraz.